Twa skóra bielsza niż najczystszy śnieżno-biały śnieg, tak biała jak skrzydła dobrego anioła. Niewinna, przepiękna, najpiękniejsza twa osoba w bajce, Der Monster Krab postać. Ach, ten uśmiech uroczy, długie rzęsy i pełne blasku oczy. To najpiękniejszy chłopak, jakiego widział cały ten świat. A jego imię to Julian Star Monster Krab. Wiem, nie jestem piękny, wiem, nie jestem nawet w połowie tak piękny, jak ty jesteś. Wiem, nie jestem piękny. Me oczy złoto nigdy nie dorównają twemu urokowi. Twa uroda, twój najpiękniejszy wygląd. Julian, ach, twe oczy w kolorze nocnego nieba zabrały cały swój jasny blask każdej na niebie gwiazd. Ten kolor jak niebo w środku nocy zabrały twe przepiękne, ciemnogranatowe oczy. Świecą mocniej niż gwiazdy na nocnym niebie. Jak moje serce ma znaleźć drogę do ciebie? Powiedz mi, bo jedno wiem, nigdy nie będę i nie jestem piękny. Głos operowy, dramatyczny, straszny, tak przerażający. Kocham cię, kochanie, coraz mocniej, coraz szybciej bije moje serce, gdy cię słyszę, widzę, gdy przy tobie jestem. Och tak, to wampir magiczny. Krabmaster to najpiękniejszy chłopak, jakiego widział cały ten świat, a jego imię to Julian Star Monster Krab. Wiem, nie jestem piękny, wiem, nie jestem nawet w połowie tak piękny, jak ty jesteś. Wiem, nie jestem piękny. Me oczy złoto nigdy nie dorównają twemu urokowi. Twa uroda, Twój najpiękniejszy wygląd. Julianach twe oczy w kolorze nocnego nieba zabrały cały swój jasny blask każdej na niebie gwiazd. Ten kolor jak niebo w środku nocy zabrały twe przepiękne ciemnogranatowe oczy. Świecą mocniej niż gwiazdy na nocnym niebie. Jak moje serce ma znaleźć drogę do ciebie? Powiedz mi, bo jedno wiem, nigdy nie będę i nie jestem piękny.
Pięknością w złotych oczach twoich operowy głosu dźwięk to on moje serce zaczarował. Moja melodia, słowie z piosenki, muzyku trójkącie, najpiękniejszy, aniele dobroczyńcy, pomocniku ty, najdobrzejszy, jak diament, który nosisz w sercu. Złoto twych oczu mówi samo za siebie, to aniele z nieba, to ty, to Juliana HYUSEV trójkąt, Rowy Music, Star, Monster, Gry.
Wiem, nie jestem piękny. Wiem, nie jestem nawet połowie tak piękny, jak ty jesteś. Wiem, nie jestem piękny. Me oczy złoto nigdy nie dorównają twemu urokowi. Twa uroda, twój najpiękniejszy wygląd. Julianach twe oczy w kolorze nocnego nieba zabrały cały swój jasny blask każdej na niebie gwiazd. Ten kolor jak niebo w środku nocy zabrały twe przepiękne ciemnogranatowe oczy. Świecą mocniej niż gwiazdy na nocnym niebie. Jak moje serce ma znaleźć drogę do ciebie? Powiedz mi, bo jedno wiem, nigdy nie będę i Nie jestem piękny.